Hejka, witam Was bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj mam specjalnego gościa u mnie, jest to Monika z kanału Gotowanie w N L. Tutaj za kamerą również siedzi Łukasz z kanału Gotowanie w N L.
Pozdrawiam.
No i dzisiaj zrobiłam właśnie Monice makijaż. Jeśli jesteście ciekawi, jak zrobiłam Monice makijaż, no to zapraszam do oglądania.
Miłego oglądania.
No więc makijaż zaczynamy od pierwszego kroku i to jest nałożenie bazy, ale zanim w ogóle coś zrobię, no to po prostu odgarnę Monice włosy. Więc tutaj mam takie spinki, są naprawdę spoko, żeby włosy nie przeszkadzały. No i wyglądają też mega ładnie, tutaj możesz pokazać, jak to wygląda.
No super, super. Mi się bardzo podoba ten kolorek.
No, ale tobie w ogóle pasuje, taki jasny zielony.
No.
I teraz tutaj tak jest ok?
Tak.
Dobra. No to teraz nakładamy bazę. Tutaj mam bazę od Moniki, jest z Bielendy, taka perłowa.
Obrysować brew, no i oczywiście potem się to wyblenduje. Tak prezentuje się już korektor e, nałożony na powiekę, właśnie tutaj pod brwi. I teraz nałożymy sobie podkład i jeszcze troszeczkę korektora ogólnie na całą twarz, żeby wyrównać po prostu kolor. I użyjemy sobie też podkładu Moniki. Jest to po prostu z Bourjois Healthy Mix. Kolorek. Jest tu gdzieś napisany? Czy nie wiesz?
E, nie ma napisane, ale chyba musi być gdzieś e, z tyłu chyba.
Gdzieś jakiś tam odcień? O, jest!
E, to jest chyba pięćdziesiąt i pięćdziesiąt i pół odcień.
No, pięćdziesiąt i pół, bardzo specyficzny odcień.
No akurat tak trafiło, że e, z moją teściową właśnie wybieraliśmy taki podkład odpowiedni do mojej cery, ale był trochę, z godzinę siedzieliśmy w tym Rossmannie. No był trochę problem z tego względu, że e, był albo za ciemny, albo za jasny, dlatego jest pięćdziesiąt i pół, bo taki wypośrodkowany, tak, idealny akurat.
Jest taki idealny w punkt, no, no, no.
Ale było ciężko trafić, żeśmy z godzinę e, właśnie szukaliśmy.
O.
Było tak, że na przykład próbka pasowała, a jak chcieliśmy zobaczyć, znaleźć taki odpowiednik, który właśnie próbka pasowała, to akurat takiego nie było na stanie, nie?
No.
I kolejna próbka, i kolejna próbka i tak mi mijała z godzina.
No, dlatego masz pięćdziesiąt i pół. No i teraz właśnie tą pięćdziesiąt i pół położymy tobie na całą twarz tak naprawdę.
Coś takiego. No, dobra. Pierwszy cień już jest położony, jak możecie zobaczyć, ma taki delikatny efekt i moim zdaniem jeszcze troszeczkę trzeba go właśnie przyciemnić. E, ja sobie wezmę mm, kolor ten, on się nazywa Loyal i zmieszam go trochę z Touch z paletki Forever Flawless. Oczywiście wszystko znowu standardowo w opisie. I dam No i wrócimy do Was, jak już to będzie gotowe. Jak możecie zobaczyć, tutaj kontur twarzy jest już nałożony. No i teraz przyszła pora na to, żeby yy, nałożyć rozświetlacz. I używamy rozświetlacza z Essence w kolorze zero dwa. I położymy go tutaj na wyższe punkty kości policzkowej, troszeczkę na nos, żeby po prostu rozświetlić twarz i w słońcu, albo ogólnie w świetle będzie to wyglądać super.
Spray do twarzy, ciała i włosów, więc tak naprawdę można go używać po prostu tak o jaką mgiełkę, taką o, albo po prostu jak chcecie mieć zapach, po prostu we włosy.
Mhm.
Yy, nie wiem, po basenie, albo po plaży, to też jest mega. Mega zapach. Więc moi drodzy, to by było właśnie na tyle, jeśli chodzi o makijaż. Jeszcze tutaj zdejmę ci spinki i sobie możesz e, potem jeszcze ułożyć włosy. Jestem bardzo ciekawa twojej opinii, jak ci się ogólnie podoba cały makijaż.
Ja ogólnie bardzo dziękuję, bo mnie się bardzo, bardzo, bardzo podoba ten efekt końcowy i super. Aż sama się, aż sama siebie nie poznaję. Ja nie umiem na przykład, e, ja nie umiem e, sama siebie tak pomalować.
Bardzo miło. No to jak teraz możesz sobie puścić ten filmik rano i jak będziesz miał wolny czas, robić to samo co ja.
Właśnie bardzo, no najbardziej mi się właśnie podoba, że mi tak podkreśliłaś te fajnie tak policzki, tak tym, tym różem w ogóle, a ja nigdy właśnie sobie policzków nie podkreślam.
Mhm, tak, tak. No właśnie to jest fajny trik, żeby się uśmiechnąć i wtedy dać sobie pędzlem i prawidłowe punkty twarzy się rozświetlą. To jest taki mini lifehack. No ale jeśli właśnie chodzi o filmik, to to by było na tyle. Jeśli się podobało, no to dajcie oczywiście łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tym makijażu. Ja jestem dość, no, dumna z siebie, no bo się bardzo cieszę, że to tak mi wyszło, bo bardzo dawno kogoś nie malowałam. Chciałabym również pozdrowić te osoby, które się tutaj pojawią na ekranie, ponieważ wspierają mój kanał. Jeżeli chcesz tutaj dołączyć, no to oczywiście zobacz link w opisie. Zapraszam oczywiście do Moniki i Łukasza na kanał, nazywa się Gotowanie w N L. <laughs> Na ich Instagrama, TikToka również Gotowanie w N L. Moje social media są w opisie, no i do następnego filmiku. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia, cześć.